Witamy widzów oraz sympatyków Dziewiątki. Jest z nami dzisiaj Bartosz Kruk, kapitan klubu kręglarskiego Dziewiątka oraz prezes Maciej Kląskała. Witam Was.
Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Bartek, przede wszystkim dzisiaj chcemy porozmawiać o Tobie, o Twoim wyjątkowym transferze do Bundesligi, do jednej, myślę, z mocniejszych lig na świecie. Dla mnie czy dla Macieja myślę, że to nie jest przypadek, bo stoją za tym lata treningu. Jednakowoż chciałbym też przybliżyć na wstępie Twoją historię trochę może młodszym widzom, czy ludziom, którzy nie znają Twojej przeszłości. Opowiedz może na początku, jak rozpoczęła się Twoja przygoda z kręglami, czy może pamiętasz swój pierwszy raz na kręgielni?
Więc moja przygoda z kręglami zaczęła się, jak miałem 9-10 lat. Pamiętam, w szkole podstawowej mój kolega ze szkolnej ławki zabrał mnie na pierwszy trening kręgli do klubu Wrzos Sieraków. Pan Zygmunt Krzyżostaniak wtedy był prezesem w tym klubie. Serdecznie pozdrawiam przy okazji. Na początku była zabawa, pierwsze jakieś tam treningi. Wtedy jeszcze pamiętam, grałem w piłkę nożną, jak każdy chyba chłopak w tym wieku. Próbowałem też swoich sił w innych dyscyplinach, ale kręgle jakoś zawsze od samego początku były przy mnie i pierwsze zawody. Później poznałem wielu fantastycznych ludzi, nawiązały się wieloletnie jakieś kontakty, przyjaźnie i tak w sumie zostałem przy kręglach.
Zastanawiałem się, czy na początku gdzieś Twojej drogi z kręglami traktowałeś je tylko jako taką chwilową przygodę, nie wybiegałeś gdzieś w przyszłość, gdzieś tylko to była dla Ciebie ciekawostka, czy jednak od początku gdzieś wiązałeś z tym jakoś swoją przyszłość?
Moim zdaniem ze sportem jest tak, że na początku idziemy, trenujemy coś, ale wiadomo, że jedyne co skłania nas, żeby pozostać przy danej dyscyplinie, to są jakieś osiągnięcia, czy są to ludzie, tak, z którymi współdzielimy tę dyscyplinę, z którymi spotykamy się na zawodach i tak dalej. Pewnie na samym początku była to dla mnie tylko i wyłącznie zabawa, ponieważ tak jak mówię, grałem jeszcze przy okazji w piłkę nożną, gdzieś tam próbowałem sił jeszcze w tenisie stołowym, w siatkówce, więc pewnie na samym początku była to zabawa, ale jak sięgam pamięcią, no to od samego początku mogę powiedzieć, że chyba w kręglach wychodziło mi to najlepiej.
Maciej, a ty jako bardziej doświadczony kolega, pamiętasz Bartka, jak zaczynał? No, ja niestety nie mogę pamiętać.
No ja pamiętam Bartka jeszcze z okresu kategorii młodzieżowych, jak się zjawiał we Wronkach i ta kręgielnia mu wyjątkowo leżała. Zawsze tutaj osiągał dość wysokie rezultaty, szczególnie w Pucharze Wronek. I nie ukrywam, że to było też takim troszeczkę Jakby elementem tego, że zdecydowałem się kiedyś tam, jak zaczęliśmy tutaj tworzyć drużynę, do tego, żeby się do Bartka odezwać i nie zobaczyć, czy tutaj by nie chciał z nami kontynuować swojej kariery. A wydaje mi się, że miał wtedy taką chwilę zwątpienia, czy dalej grać w kręgle, bo troszeczkę w Sierakowie te kręglarstwo podupadało. A myślę, że tu Bartek może rozwinąć tę myśl.
Tak, pamiętam, wtedy spotkaliśmy się w szatni w Sierakowie, jeszcze byliśmy na Perpan i pamiętam tę rozmowę: Bartek, czy nie chciałbyś przyjść do nas do Wronek, do klubu, grać w Superlidze, w najwyższej klasie rozgrywkowej. Ja pamiętam wtedy właśnie chciałem skończyć z kręglarstwem, bo droga moja się skończyła we Wrzosie Sieraków. Jakoś tak nie miałem parcia, nie miałem tutaj jakiegoś takiego bodźca, który by mnie skierował ku temu, by dalej trenować i uprawiać tę dyscyplinę sportu. Tutaj prezes Dziewiątki Amica Wronki zaproponował mi, że buduje drużynę. Też pamiętam wtedy przeszedł z drużyny z Alfy Wektor Tarnowo Podgórne tutaj do Wronek. Zaproponował mi, czy nie chciałbym spróbować swoich sił. Kręgielnia we Wronkach była moją ulubioną kręgielnią. Zawsze mi się tutaj dobrze grało. Dlatego stwierdziłem, że fajny pomysł. Myślę też, że dużo pomogło mi w tym, że dwóch czy trzech chłopaków z Sierakowa też jeszcze szło, więc czy kwestia treningów, czy kwestia dojazdów, po prostu przyszedłem grać tutaj dalej.
No, z doświadczenia też wiem, że właściwie studiując na Akademii Wychowania Fizycznego, a studiowałeś też na tym kierunku, no miałeś styczność z wieloma sportami. Gdzieś no, na wielu zajęciach poznajesz różne sporty, jedne bardziej mogą zaciekawić, drugie mniej. Wiem też od ciebie, że no, siatkówka była blisko twojego serca. Gdzieś bardziej się w nią kiedyś angażowałeś, a mimo wszystko postawiłeś na kręgle i może opowiesz, co zdecydowało o tym, że tak naprawdę wybrałeś ten sport, a nie inny i co o tym zadecydowało, że jednak ostatecznie kręgle są najważniejsze w twoim życiu.
Odpowiedź będzie pół żartem, pół serio, centymetry i chodzi mi tutaj o wzrost. Niestety w siatkówce, jak dobrze wiemy, trzeba być wysokim. Matka natura nie obdarzyła mnie wysokim wzrostem. W kręglach wzrost nie ma aż takiego znaczenia. Dlaczego zostałem przy tej dyscyplinie? Tak jak powiedziałem już wcześniej, myślę, że sukcesy, które zacząłem osiągać, ludzie, których poznałem, sprawiły, że ta dyscyplina na stałe zagościła w moim sercu, jest częścią mojego życia i nie wyobrażam sobie teraz zrezygnować z kręgli i przestać grać. Także wydaje mi się, że to był główny czynnik, dlaczego nadal gram w kręgle.
A pamiętasz właśnie swój pierwszy sukces?
Pamiętam swój pierwszy sukces, ponieważ było to w roku, w którym zdawałem maturę. Grałem jeszcze we Wrzosie Sieraków wtedy. To było indywidualne Mistrzostwo Polski w sprintach, które było w Tomaszowie Mazowieckim. Odbywało się w Tomaszowie Mazowieckim. Jeśli dobrze sięgam pamięcią, to był to rok 2010. To był taki pierwszy sukces.
No.
Pierwszy taki poważny sukces na arenie tutaj ogólnopolskiej.
A jeszcze wracając do tego, co Maciej powiedział, no spotkaliście się kiedyś w szatni, zaproponował ci granie. Przyszedłeś tak naprawdę do Wronek jako junior, nieoszlifowany diament, można powiedzieć, klub, który dopiero, drużyna, która się dopiero tutaj tworzyła, postawiła ci jakieś cele, ambitne cele, jakieś wymagania wobec ciebie, tak Maciej jako prezes jakieś przedstawił wymagania. I jak ty na to zareagowałeś, bo tak naprawdę taka propozycja spadła niespodziewanie, bo byłeś bliski zrezygnowania, a tu nagle taka propozycja i jak uważasz, jak wpłynęło to na ciebie, na zawodnika, patrząc z tej perspektywy dzisiejszej?
Jak wpłynęło to na mnie jako na zawodnika? No, myślę, że wpłynęło tak, że transferem do Bundesligi, możliwością grania w jednej z najlepszych lig na świecie, możliwością grania z takimi zawodnikami, z jakimi przyjdzie mi tam grać. Zawsze będę powtarzał i zawsze powtarzam, że to we Wronkach rozwinąłem się kręglarsko, we Wronkach właśnie w kategorii juniora zdobywałem, święciłem swoje największe sukcesy na arenie ogólnopolskiej, zdobyłem najwięcej medali. Cieszę się, że mogłem pomóc tej drużynie i w kategorii juniora, i czy w drużynowych mistrzostwach Polski, czy indywidualnie, czy w kategoriach seniorskich w lidze. Prezes na samym początku nie postawił przede mną żadnych celów, po prostu pokazał mi, zobrazował lata rozwoju tego klubu. Wiadomo, że na samym początku trzeba do wszystkiego dojść, trzeba zapłacić tak zwane frycowe w lidze, trzeba troszeczkę tych meczy przegrać, żeby wyciągnąć wnioski, żeby móc się nauczyć. I uważam, że bardzo mądrze i inteligentnie jest tutaj realizowana budowa tej drużyny, ponieważ nie jest tutaj jedzone dużą łychą, tylko jest małymi łyżkami od samego początku. Rozwijaliśmy się jako drużyna, uczyliśmy się i z roku na rok może to pokazać, że święciliśmy coraz większe sukcesy, graliśmy coraz lepsze mecze, graliśmy coraz lepsze wyniki i uważam, że jako zawodnik zawsze będę powtarzał, że najwięcej, najbardziej rozwinąłem się we Wronkach.
A czułeś, że mogłeś wycisnąć jeszcze więcej z tą drużyną, że jakiś masz pewien niedosyt?
Mam pewien niedosyt, bo kiedyś powiedziałem, że chciałbym swoje pierwsze Mistrzostwo Polski drużynowe zdobyć właśnie z tą drużyną. Koledzy mówią, że nie poczekają <laughs> z tym mistrzostwem za mną i mam nadzieję, że tak będzie, że nie poczekają. Czy będę im szczerze kibicował i trzymał za to kciuki.
Czy mam pewien niedosyt? Uważam, że zawsze można więcej, zawsze można być lepszym i zawsze co sezon stawiam sobie jakieś tam krótkoterminowe cele, bo nie lubię planować jakoś wielce do przodu, ale uważam, że grając w tej lidze nie zrobiłbym jakiegoś większego postępu. Uważam właśnie, że grając z dużo lepszymi od siebie, bo w Polsce też mamy wielu bardzo dobrych zawodników, ale niestety mamy bardzo mało możliwości, żeby z tymi bardzo dobrymi zawodnikami się konfrontować, bo mamy mało kolejek ligowych i tak naprawdę mamy mało szans, żeby uczyć się tej gry na najwyższym poziomie. Dlatego stąd zdecydowałem się na ten transfer do Bundesligi, na przejście do tego zespołu, ponieważ jest tam więcej kolejek i jest więcej możliwości, żeby po prostu grać z lepszymi od siebie, a tylko w ten sposób można się nauczyć.
Myślę, że to jest taki fajny moment, żeby przejść do tego twojego kolejnego etapu.
Tak też myślałem i pomyślałem o tym, tak naprawdę to jest pierwszy transfer Polaka już od dłuższego czasu do Bundesligi. Myślę, że to jest wyróżnienie pewne i co ono dla ciebie tak naprawdę oznacza?
Nowe wyzwania, nowe cele do realizacji. Chcę się uczyć, po prostu chcę czerpać garściami, chcę się uczyć z tych pojedynków, które mnie czekają, chcę się uczyć z tej całej otoczki. Jest to dla mnie pewnego rodzaju nauka. Mam nadzieję, że jeszcze rozwinę się. Będę pewniejszym zawodnikiem, jeśli chodzi o te wyniki z górnej półki, co zaowocuje w przyszłości reprezentowaniem kadry narodowej, na co cały czas mam nadzieję, że po prostu będę reprezentantem naszego kraju. I przyszłościowo patrząc, czeka mnie pewnie powrót do naszej ligi prędzej czy później, a uważam, że nasza liga potrzebuje takich dobrych, doświadczonych zawodników po to, żebyśmy mogli to przekazać na te pokolenia, które są pode mną, a wiemy dobrze, że jest dużo tej młodzieży, dużo jest dzieciaków, fajnie, że garną się do tego sportu coraz liczniej, po to, żebyśmy mogli przekazać im te doświadczenie, żeby te dzieci zobaczyły, że nie tylko piłka nożna, nie tylko te dyscypliny bardziej medialne, ale także kręgle mogą dać dużo radości i dużo satysfakcji z uprawiania tej dyscypliny.
Powiedzieliśmy, że idziesz grać do Bundesligi. Chyba nie padło, że to jest drużyna z Berlina, Beniaminek. I to pytanie, jakie tam stawiają przed tobą cele, czy są jasno określone, kim masz być w tej drużynie?
Kleeblatt, Berlin.
Już jakieś takie rozmowy przeszedłeś?
I gdzie celujecie jakby w tabeli też, czy masz już pojęcie jakieś,
Tak, już takie rozmowy za mną. Jesteśmy pasjonatami kręgli, więc dobrze wiemy, że w Niemczech drużyna Rot-Weiss Zerbst, czy Staffelstein, czy Victoria Bamberg, tak, no to są takie topowe drużyny. I mówiąc szczerze, no nawiązać w ogóle rywalizację, a wygrać z tymi drużynami, no to raczej sfera marzeń. Natomiast jestem po rozmowach z drużyną Kleeblatt Berlin, tak, której będę reprezentantem od nowego nadchodzącego sezonu. Drużyna jasno postawiła cel, chcą, bym był wzmocnieniem tej drużyny. Chcą utrzymać się po prostu w Bundeslidze, to jest najważniejszy cel na nadchodzący sezon. Mają nadzieję, że po prostu będę ważną częścią tego zespołu, będę takim mocnym, mocnym, mocnym punktem, dającym punkty w tych.
A czy drużyna poza tobą planuje jakieś kolejne wzmocnienie? Wiesz coś o tym?
Z tego, co mi wiadomo, raczej nie. Raczej ja jestem jedynym wzmocnieniem. Drużyna będzie się opierała po prostu na zawodnikach, którzy reprezentowali ją w minionym sezonie na zapleczu Bundesligi.
Wiemy też, że Bundesliga to tak naprawdę kraj, drużyny z Niemiec, ale tych południowych, środkowo-południowych powiedzmy, czyli sporo kilometrów cię czeka podczas 22 kolejek, bo nie tylko droga do Berlina.
Tak, brałem to pod uwagę. Wiadomo, że Niemcy to duży kraj, więc też sporo podróżowania. Mam całe szczęście, 11 meczy jest granych u siebie w roli gospodarza, czyli w Berlinie, więc nie będzie to aż tak męcząca droga. Natomiast 11 meczy jest także wyjazdowych. Podejrzewam, że będę musiał w piątki po południu jeździć, nocować w Berlinie, no i w sobotę rano z drużyną będziemy wyruszali na mecze wyjazdowe.
Kiedy pierwsza kolejka?
Pierwsza kolejka 12 września.
To mecz u siebie czy wyjazdowy?
Na wyjeździe z Staffelstein, pierwszy mecz w Berlinie zagramy 19 września, tydzień później z Rot-Weiss Zerbst, także dwie pierwsze kolejki. Od razu mocne drużyny, no ale trzeba próbować i walczyć.
A zaznajomiłeś się już z obiektem w Berlinie? Ze swoim nowym domem.
Zaznajomiłem... <laughs> Nie, moim... <laughs> Z moją nową drużyną, bo tak bym to nazwał. Czy zaznajomiłem się, widziałem zdjęcia, oglądałem filmiki na YouTubie, natomiast... Możemy lokowanie produktu? Oglądałem filmiki na platformie internetowej. <laughs> Natomiast nie grałem nigdy na kręgielni w Berlinie, także liczę na to, że po prostu przed startem Bundesligi będę mógł tam sobie raz, dwa razy odbyć jednostkę treningową i zaznajomić się z obiektem.
A czy masz takie poczucie, że przez to, że idziesz do właśnie takiej silnej ligi, być może przetrzesz też szlaki kolejnym młodym zawodnikom i być może przez to też wzrośnie zainteresowanie zachodniego rynku polskimi zawodnikami?
Tak, szczerze, szczerze mam takie poczucie. To, co powiedziałem wcześniej, że głównie chodzi tutaj o młodzież i o dzieciaki.
które garną się coraz, coraz bardziej liczebnie do tego sportu i wierzę, że ja jako Polak idący grać do topowej ligi na świecie, do Bundesligi, będę w stanie pokazać się tam z dobrej strony. Mamy przecież dwóch zawodników, którzy kiedyś grali w Bundeslidze, tak, Michał Grędziak i Krzysztof Kamiński, i uważam, że bardzo dobrze reprezentowali nasz kraj na arenie niemieckiej.
Zresztą Krzysztof w tej samej drużynie co ty.
Zresztą tak, teraźniejszy trener kadry Krzysztof Kamiński dokładnie w tej samej drużynie co ja. Liczę na to, że też będę w stanie dać z siebie tam wszystko, pokazać się z jak najlepszej strony i być może rynek niemiecki otworzy się bardziej na polskich kręglarzy, a przede wszystkim młodzież i dzieciaczki zobaczą, że nie tylko na polskiej lidze kończy się przygoda z kręglami.
A propos dzieciaków, jako trener i zawodnik już doświadczony, jaką dałbyś im wskazówkę, tym, którzy szczególnie dopiero zaczynają swoją przygodę z kręglami, żeby dalej to kontynuowali i nie zniechęcali się?
Zawsze w rozmowach z moimi podopiecznymi jako trener i zawsze w rozmowach jako były już kapitan dziewiątki Amica Wronki powtarzam i powtarzać będę, najważniejsze grając w kręgle to pokochać ten sport i to, żeby dawał on nam radość. Nie każdy grający w kręgle będzie w stanie zrobić progres i nie każdy będzie w stanie grać na najwyższym poziomie. Chodzi o to, żeby kochać to, co się robi, żeby dawało nam to radość, sprawiało nam to frajdę. I jeśli to pokochamy, i jeśli zrobimy jakiś progres, niekoniecznie jakiś największy, ale po prostu progres, to wtedy będziemy szczęśliwi. I uważam, że wszystko, co robimy w życiu, jeśli będziemy kochać, to będzie dużo łatwiejsze niż jeśli będziemy robić coś na siłę. Więc najważniejsza rada, kochać to, co się robi, a nie patrzeć tylko przez pryzmat zdobytych medali, wygranych pucharów, zdobytych tytułów.
Dokładnie.
To jest sprawa drugorzędna, drugoplanowa. Najważniejsze to po prostu pokochać ten sport i czerpać z niego garściami.
Sympatycy dziewiątki mogą liczyć na to, że jeszcze założysz trykot ligowy, zagrasz w Superlidze tutaj na tej kręgielni z tą drużyną. Złożysz taką deklarację?
Jeszcze <laughs> dwa tygodnie temu, gdyby ktoś mi powiedział, że zagram w Bundeslidze i zgłosi się w ogóle po mnie zespół z Berlina czy jakikolwiek niemiecki, to bym <laughs> bardziej przyjął to w ramach żartów, ale jak widać, no już od 1 lipca jestem zawodnikiem Kleeblatt Berlin i będę tam grał w lidze, także nie mówię tak, nie mówię nie, niech to będzie tajemnica, aczkolwiek jeśli kiedykolwiek wrócę do Polski, to jest to prawdopodobne, że założę trykot Dziewiątka Amica Wronki, ponieważ wiele zawdzięczam temu klubowi i gdyby nie ten klub, nie miałbym możliwości stać się takim zawodnikiem, jakim jestem teraz.
<laughs>
Czy wiesz, jak wygląda kibicowanie w niemieckim, berlińskim zespole? Czy tam przychodzą kibice na mecz?
Szczerze nie wiem.
Nie wiesz. Nie, bo tak się nawiązuję do tego, że tak naprawdę Berlin prawdopodobnie zgarnął fajnego zawodnika do swojej drużyny, ale też będzie miał paru kibiców, bo mecze są w soboty, więc pewnie do Berlina nie jest tak daleko, więc na wybrane mecze z chęcią wybierzemy się tutaj z ekipą, także możesz liczyć na to, że ubierasz nadal zielony trykot, bo oni grają też w zieleni, chyba że coś zmienią.
I kibiców.
Ale te zielone koniczynki tak naprawdę, nie?
Konieczynki.
To jest, wiesz, u nas serduszka zielona, a tam koniczynka zielona.
Z tego, co mówiłeś, obiekt duży, to się chyba pomieścimy.
Mam nadzieję, że będziecie częstymi gośćmi na berlińskiej kręgielni. Pojedziecie za mną, będziecie mnie dopingować. Ja ze swojej strony mogę też powiedzieć, że niedziele są wolne, więc jak tylko będę mógł i czas pozwoli, to będę częstym gościem na wronieckim obiekcie i będę też szczerze z serca wam dopingował, bo wciąż czuję się częścią tego zespołu, bo zostawiam tutaj wiele wspaniałych wspomnień, wielu przyjaciół i będziemy wspierać siebie nawzajem.
To my już zapraszamy na wyjazd 19 września na godzinę 14. Meldujemy się w Berlinie, gdzie nowy klub w Bundeslidze z Berlina zmierzy się z mistrzem Niemiec, Rot-Weiss Zerbst.
Dobrze, Bartku, dziękujemy Ci za rozmowę. Przede wszystkim życzymy Ci wielu sukcesów, żebyś dobrze wszedł w sezon nowy, żebyś się dobrze przygotował. Super rezultatów, rekordów życiowych i sukcesu z nową drużyną.
Dziękuję bardzo za miłą rozmowę. Wiele danke.
Przejdźmy teraz do kręglarskiego pomidora. Zasady są proste. Będą pytania do wyboru, odpowiedź albo jedno wybierasz, albo drugie, lub będą stwierdzenia i odpowiedź tak lub nie. Masz do dyspozycji jednego pomidora, czyli możesz raz się, że tak powiem, wymigać od pytania. Czy możemy zaczynać? Jesteś gotowy?
Tak, jestem gotowy.
Dobrze, zaczynajmy.
Patrzysz w kamerę.
Tory lane czy płyty?
Płyty.
Wolałbym zdobyć drużynowe Mistrzostwo Polski z dziewiątką niż jakikolwiek inny medal Mistrzostw Polski.
Drużynowe Mistrzostwo Polski z dziewiątką.
Kolor zielony czy pomarańcz?
Zielony.
Wybierając się na zawody, wrócę kiedyś po tą legendarną Korsę.
Wrócę.
Zdecydowanie uwielbiam grać w ostatnim bloku, wiedząc, ile strat jest do odrobienia. To mnie motywuje.
Tak, prawda.
Jednak lubię też grać jako ostatni, mając zwycięstwo w kieszeni.
Nie.
Żarty picia zawsze będą mnie śmieszyły.
Nie.
Piwo w puszce czy w butelce?
Oczywiście w butelce.
Po grze w Bundeslidze wrócę ostatecznie do drużyny dziewiątki, by zdobywać z nią kolejne medale.
Pomidor.
Brunetki czy blondynki?
Brunetki.
Podczas wyjazdów zawsze pięknie śpiewam, dlatego zgłoszę się kiedyś do Mam Talent.
Nie.
Przekroczę kiedyś barierę 700 kręgli.
Tak.
Porozmawiam jeszcze kiedyś z panią z Mesoliner.
Tak.
Jeden za wszystkich i wszystko jedno?
Tak.
Dobra, dziękujemy. To był kręglarski pomidor z Bartoszem Krugiem.